Odcinek fajniejszy niż inne. Porównanie w hiszpańskim. W tym odcinku o porównaniach rzeczowników, czasowników, przymiotników oraz przysłówków. Najpiękniejszym przykładem tego, że takich konstrukcji się dosyć często używa, są dzieci. Jeśli słuchałeś kiedyś dwójki dzieci, które niekoniecznie darzą siebie sympatią, to prędzej czy później, najczęściej w kłótni, pojawi się coś takiego. Mój tata jest silniejszy niż twój, a mój jest mądrzejszy od twojego. A nieprawda, mój tata jest bardziej mądry. I tak dalej, i tak dalej. Możemy porównywać ze sobą nie tylko osoby, rzeczy, miejsca, czy nawet pojęcia abstrakcyjne, lecz także intensywność, ilość czy częstotliwość czynności, które my lub ktoś wykonujemy. Zacznijmy może od porównań z rzeczownikami. Kiedy porównujemy ilość jakichś osób, rzeczy, pojęć, używamy más que, więcej niż, menos que, mniej niż, tanto, tantas, como, tyle, ile. Tutaj pamiętajcie o uzgodnieniu rzeczownika z tym wyrażeniem. Tienes más dientes que yo. Masz więcej zębów niż ja. Tienes más dientes que yo. Él habla menos lenguas que tú. On zna mniej języków niż ty. Tengo tantos exámenes como tú. Mam tyle egzaminów, co ty. Tengo tantos exámenes como tú. Jeśli wiemy, do czego lub do kogo porównujemy daną rzecz, zwykle omijamy tą drugą część zdania. Juan pesa menos. Juan waży mniej niż na przykład wujek Honda. Juan pesa menos que tío Honda. Tak jak w polskim, w hiszpańskim zamiast powiedzieć, że ktoś ma czegoś mniej, możemy powiedzieć, że nie ma tyle samo. Na przykład, jak chcemy pocieszyć jakąś zapłakaną przyjaciółkę, to zamiast powiedzieć Ya sé que tienes menos amigos que yo, pero... Wiem, że masz mniej przyjaciół ode mnie, ale... Lepiej jest przedstawić w ten sposób sytuację. A lo mejor no tienes tantos amigos como yo, pero... Może nie masz tylu przyjaciół co ja, ale... Porównania z czasownikami. Czyli zwykle kiedy porównujemy jakąś intensywność, ilość czy częstotliwość jakiejś czynności. Tutaj, podobnie jak z rzeczownikami, również mamy zwroty typu Más que, czyli więcej niż, bardziej. Menos que, mniej niż, słabiej. Tanto como, tak jak. Tyle, tyle samo ile. Trabajo más que ella y gano lo mismo. Trabajo más que ella y gano lo mismo. Pracuję więcej niż ona i tyle samo zarabiam. Ahora viaja menos que antes. Teraz podróżuję mniej niż kiedyś. Como tanto como él. I jem tyle co on. Como tanto como él. Porównania z przymiotnikami i przysłówkami. Más que, bardziej niż, więcej niż. Menos que, mniej niż. Tanto como, igual de, que. Tyle co. Tak samo jak. Marco es más guapo que Juan. Marco jest ładniejszy od Juana. Marco es más guapo que Juan. María es menos elegante que su hermana. Maria jest bardziej elegancka niż jej siostra. Mi bolso es tan bonito como el tuyo. Moja torebka jest tak samo ładna jak twoja, tak samo piękna jak twoja. Mi bolso es igual de bonito que el tuyo. Dzięki za uwagę i do następnego bardzo wyjątkowego odcinka. Cześć!